Ciekawe, czy gdzieś nasze dzieci zauważymy może. Czy ich tu już nie ma?
Nie wiem, czy oni się na tą małą nie przenieśli, wiesz?
Tak?
No.
No może dobrze, może żeby trenować ten narty, żeby były razem, nie?
Nie tutaj rękawiczki, co? Może mi daj, jak nie masz. Co ty robisz?
Trzymaj mi dół kurtki.
Ja na razie trzymam tak. Twoje rękawice, twoje kirki.
Daj, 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 daj.
<laughs> Dobrze, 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 teraz jest okej.
Piękny dzień. Kościół. Tam pierwsze były nauki. Brian tam gdzieś zginął.
Czy on...
Zieleniec dwa tysiące piętnaście.
Czekaj, czy on gdzieś tu jest?
Troszkę dzisiaj wieje, ale to nie przeszkadza prawdziwym narciarzom. Buteleczka whisky jest w kieszeni. Zaraz się zagrzejemy u góry. A tu ja i moja żona. Ahaha. A tutaj nasz super hotel. Jacuzzi już się grzeje. Szarlotka. Szarotka, przepraszam, jak to właścicielka mnie poprawiła. Tutaj mamy jacuzzi w naszym hotelu, proszę bardzo, możemy zobaczyć zbliżenko. O, chyba nikogo nie ma, także nie ma, kto miał nadzieję, nic nie zobaczy. O i proszę, i stoczek. Prawda, że blisko? Zobaczcie, jak pięknie. A to ja, wasz kamerzysta.
Jeszcze?
O, pokażemy wszystko.
Ale pięknie, jejku. Hmm?
A tam w tym, w tym tutaj, w tej barze, to to rzeczywiście jak w takim schronisku, tak wiesz, tak ładnie pachnie w ogóle. Tak, ten. Możemy tam iść na jakiś snack z dziećmi. Wjedziemy sobie do góry, zjedziemy na dół. Co? O, tutaj troszkę przy, przywiewa. Proszę bardzo, tam mamy pomarańczową kanapkę.
Nie wiem, czy są zrobił zdejmiesz.
Widać. Lasek. Jeszcze.